Cześć, witam Was w FIFA Mobile. Mamy nowy event Top Transfer poświęcony oczywiście ubiegłemu, czyli zimowemu okienkowi transferowemu. Będzie on trwał dwa tygodnie, czyli standardowo in plus. Będę chciał w tym odcinku ten evencik omówić, ale zanim to dosyć ważna informacja dla Was. Otóż sprawa wygląda w ten sposób, że w ostatnim czasie straciłem jakąkolwiek motywację, jakąkolwiek radość z gry w FIFA Mobile, także postanowiłem, że od dzisiaj do odwołania na moim kanale nie będą pojawiać się już żadne filmy z FIFA Mobile. Jeżeli komuś z Was moja decyzja się nie podoba, to pod spodem macie taki czerwony prostokąt, możecie go nacisnąć. Jutro, no obiecałem Wam już wcześniej, że nagram odcinek z oceniania Waszych składów, także jak ktoś z Was jeszcze nie wysłał składu, to możecie wysłać na moją stronę na Facebooku A B C Football, tam jest taki post. No i jutro na wieczór będę chciał na pożegnanie z Fifą jeszcze taki filmik nagrać. No i cóż, trzeba chyba sobie troszkę od tej Fify odpocząć, żeby za jakiś czas znowu do FIFA Mobile wrócić z takim mocnym pierdol... <clears throat> uderzeniem z trzydziestofuntowej armaty na twierdzy w Kłodzku. Także przechodzimy tutaj do evenciku Top Transfer. Cztery zakładki w tym evencie. Event standardowy, no wiecie co, co tu chodzi. Skill game'y, nie da się ich powtarzać. Jak odbierzecie negotiation pointy, to da się tylko raz to zrobić, później już energia wam przepada. No takie, taka polityka E A tutaj jest. W tym evencie w ogóle są trzy rodzaje punktów, bo są negotiation point, contract point i te trzecie to jest transfer point bodajże, tak? Top transfer na negotiation pointy dodatkowe, jedno można sobie wybrać na dzień. Mecz head to head polecam. Ranki, oczywiście pamiętajcie o tym, żeby je tutaj grać. Rewards. Rewards mamy tutaj tego pasa. Tutaj oczywiście nie kupowałem tego, jest zamazane, ale to chyba czterdzieści dziewięć złotych kosztuje. Nawet nie wiem ile, bo mnie to nie interesuje zbytnio, bo nie, nie, nie zamierzam tego kupować. Także odradzam. No właśnie, są contract pointy, tutaj są transfer pointy, które zdobywamy codziennie.
Do końca ścieżki można spokojnie tutaj sobie dojść, grając free to play, jak to niektórzy mawiają, ale jak wiecie, ja nie lubię tego określenia free to play, pay to win. E, mamy top transfer, gdzie wykorzystujemy contract pointy i mamy tutaj fajnych zawodników. No fajnych. E, jest oczywiście nasz Arcadio z Marsylii. E, natomiast Sanson jest fajną kartą. Bym sobie go wrzucił do, do składu. Shot Powera sto siedemnaście mu dali, także ten Sansonik wygląda całkiem sensownie. Natomiast free to play, no nie lubię tego określenia, a sam tak mówię. No już obiecuję, że już nie będę tego mówił na, na swoich filmikach, ale grając za darmo, to da się odebrać gracza dziewięćdziesiąt osiem, czyli albo Sebastian Haller, albo Turek, który został z Niemcami mistrzem świata. Oczywiście Mesut Özil, który wrócił do swojego domu. Fenerbahce oczywiście. Jednego z tych piłkarzy dziewięćdziesiąt osiem da się tutaj odebrać dzięki tym negotiation pointom. Także przechodzimy dalej, ale zanim to jeszcze oczywiście zwróciliście uwagę, że pojawili się już w eventach gracze, którzy mają bazowo rank upy. Mnie osobiście to trochę nie interesuje, bo ja mam wszystkich piłkarzy już na ósmym, praktycznie dziewiątym rank upie, a tu są trzecie rank upy, ale dla takich graczy początkujących to jest na pewno in plus. I jak widzicie, nawet jak zaczęliście teraz grać w FIFA Mobile, to i tak warto, bo, bo pojawiają się karty za darmo do zrobienia z coraz wyższym overallem i dodatkowo mają tutaj rank upiki. E, treningi tutaj kolejne negotiation pointy. E, można zdobyć tutaj e, zadanie dnia. Jest zawodnik, ten zawodnik się codziennie zmienia, e, ponieważ e, wcześniej był tutaj Jović. E, ja go tutaj odebrałem, zresztą mogę wam pokazać. O, Jovicia mam. I jak możecie zobaczyć, Jović jest na trzecim rank upie, czyli to jest dowód, że ja go nie kupiłem, bo jakbym go kupił z marketu, to on by rank upa nie, nie miał, a tak ma, to jest dowód, że ja go tutaj odebrałem wczoraj, także mi się chciało grać. E, Jović spoko karta, no z poprzedniego eventu jeszcze wam się pochwalę, że Dalglisha odebrałem.
E, odcinka nie nagrywałem, bo w ogóle w tamten event Champions League nie grałem, także z tej kampanii głównej ścieżki w ogóle nikogo nie odebrałem. Po prostu tylko wy-, wydałem gemy, żeby i FIFA Pointsy, co miałem uzbierane, żeby odebrać Dalglisha, także no trzeba będzie tego Dalglisha Szkota ulepszyć na sto jeden i sobie jakoś wkomponować go do e, swojej drużyny, ale przechodząc jeszcze do Top Transfer, bo to jest e, tutaj clue tego odcinka. No Huntelaar to każdy będzie miał na free to playu za odebranie co dzień tego, no ja teraz nie mogę odebrać, bo nie mam akurat pięciu, ale Huntelaara każdy z nas będzie miał w drużynie, a może nie w drużynie, ale na ławce rezerwowych, tak? Mm, no tak to się prezentuje. Huntelaara każdy będzie miał. E, co wam jeszcze mogę powiedzieć na temat tych zawodników dnia? To był ostatnio Jovic, no i codziennie się to zmienia. Bo oczywiście tutaj dzisiaj jest elitka, ale warto polować te wakacje na mastery, bo nie tylko w pierwszym dniu master będzie jeszcze kilku masterów, także warto na nich tutaj polować. Za dwa dni będzie dziewięćdziesiąt jeden Dino, Dino. Z West Ham oczywiście w genialnej formie Lingard jest. Dalej mamy jeszcze no i w przedostatni dzień będzie tutaj oczywiście potężny Indonezyjski belgijskiego pochodzenia, czy też odwrót, tutaj dochodzi. Także taka tabelka wygląda. No i jeszcze od razu od naszego nieodzownego przyjaciela Frangina potwierdzenie tego, że dziewięćdziesiąt osiem się da zrobić za darmo. dziewięćdziesiąt dziewięć to już jest wydatek piętnastu tysięcy gemików, jeżeli kupiliście pasa, a jak nie kupiliście pasa, to musicie dać dwadzieścia pięć ka. Także z mojej strony to tyle. Przypominam wam o tym ocenianiu. Jakby ktoś się chciał znaleźć w tym odcinku, to też myślę, że tak jutro na wieczór e, on tutaj będzie. Także trzymajcie się do następnych filmów. Cześć!